Nazywam się Justyna Mazur-Kudelska. Jestem podcasterką i redaktorką merytoryczną magazynu kryminalnego Newsweeka. Chcę Wam dziś przedstawić jedną z opisanych w magazynie historii.
Jakub Korus. Krew na gruzach komuny. Kiedy komunizm upada, a demokracja ledwie zaczyna raczkować, w miejscu państwowej machiny powstaje ziejąca dziura. W jej epicentrum doskonale odnajduje się coś, czego wcześniej Polska nie znała. Niezwykle brutalna przestępczość zorganizowana.
Gangsterzy i setki ich żołnierzy biorą nowy kraj we władanie i czynią go sobie poddanym. Chcesz prowadzić biznes? Płać. Inaczej przetrącimy ci nogi, spalimy budę, porwiemy dziecko. Policja jest bezsilna. Nie ma ludzi, pieniędzy ani przepisów. Politycy bezradnie rozkładają ręce. Część na boku korzysta z okazji, układa się z gangsterami, pozwala sobie płacić za kampanie wyborcze. W jednej z ostatnich książek, Historia na śmierć i życie, reporter Wojciech Tochman na podstawie rozmowy Lidii Ostałowskiej i Piotra Pytlakowskiego opisze ten czas tak.
Polski strach powszechny. Ludzie bali się czarnych mszy satanistów, sekt i piramid finansowych. Co drugi mieszkaniec miasta, są na to badania, nie lubił wychodzić z domu, przynajmniej po zmroku, bo ulica nie była bezpieczna. W telewizji codziennie mówiono o strzelaninie, o wybuchu, o napadzie z bronią w ręku, o morderstwie.
Wbrew temu, co przedstawiają dziś filmy gangsterskie lubiące romantyzować lata dziewięćdziesiąte, to nie gangsterzy są wtedy tacy silni. To raczej państwo jest takie słabe. W sieci do dziś można znaleźć wywiad z dwa tysiące drugiego roku z Markiem Biernackim, późniejszym ministrem sprawiedliwości, który celnie punktował.
Okres transformacji wytworzył pewną próżnię, którą wypełnili ci panowie o śmiesznych ksywkach. Oni byli na początku lat dziewięćdziesiątych drobnymi cinkciarzami, złodziejaszkami, takimi bandziorkami. Nazywano ich chłopcami z miasta. W społeczeństwie funkcjonował nawet pewien czar tych bandziorków. Była wobec nich nuta pobłażania.
Biernacki opowiadał to tuż po rozbiciu gangów z Pruszkowa i Wołomina i nie mógł wtedy wiedzieć, że w ich miejsce przyjdą jeszcze gorsze bandziory. Ale diagnoza była trafna. Andrzej Zieliński, później Banasiak, pseudonim Słowik, specjalizował się w handlu papierosami. W więzieniu wyuczyli go na fryzjera.
Leszek Danielak, pseudonim Wańka, na bazarze Różyckiego handlował tekstyliami, szamponami, chemią z Niemiec. Janusz Prasol o pseudonimie Parasol, kiedy przyszła Nowa Polska, miał już na koncie dwanaście lat odsiadki, głównie za kradzieże i włamania. W tym czasie przestępcy nie jeździli, jak chce kino, B M W i Mercedesami. Za główny środek transportu służyły im wiśniowe polonezy. Takimi samymi, tylko w innym kolorze jeździła policja. Dla zabawy polscy mafiozi będą je potem kraść funkcjonariuszom. Pierwsze wielkie pieniądze rodzimi przestępcy robią dopiero na papierosach i spirytusie. I są to sumy ogromne, bo w sprawę zamieszani są urzędnicy państwowi. Cło na alkohol z dnia na dzień zostaje obniżone do minimum, a gangsterzy i ich mocodawcy robią na tym fortunę. Biernacki opisuje to tak.
Wydawali się takimi niegroźnymi głupkami, ale ci panowie w dresach ze złotymi sygnetami, oni robili swoje, uczyli się, rozwijali. Wielu z nich było na tak zwanym kontakcie, milicyjnym lub esbeckim. Oni zajęli się tradycyjnymi dla gangów przestępstwami, takimi jak kradzieże samochodów, wymuszenia, haracze. Ale stopniowo robili też większe interesy. Na nogi postawił ich wielki przemyt wódki, słynna afera Schnapsgate. Oni dostali wtedy ogromny zastrzyk finansowy. Z dnia na dzień stali się milionerami.
Polska dziennikarka i scenarzystka Ewa Ornacka podliczyła kiedyś te pieniądze. Przemyt papierosów przynosił miesięcznie samej grupie pruszkowskiej około sześciu milionów dolarów. Papierosy przychodziły w dwudziestu transportach. Jednoręcy bandyci? Kolejny milion. Wykupki, czyli odzyskiwanie skradzionych aut, sto tysięcy dolarów. Haracze? dwadzieścia pięć tysięcy. Szantaże i wymuszenia? Następne dwadzieścia pięć tysięcy. Razem daje to około trzydziestu milionów dolarów miesięcznie. W skali roku trzystu sześćdziesięciu milionów. Rocznie była to więc kwota przekraczająca miliard złotych. Nie dziwi, że gangsterów stać było na życie celebrytów. Na zachowanych zdjęciach z tamtego czasu można na przykład podziwiać Andrzeja Kolikowskiego, ksywa Pershing, kolorowa koszula, charakterystyczne okulary, pierwszy telefon komórkowy, Mercedes z jasną tapicerką. Jednocześnie gangsterzy po latach będą snuć bajki o tym, że żyli normalnym życiem. Byli takimi jak wszyscy ojcami, matkami, dziadkami i babciami. Żona Słowika mówiła tak w wywiadzie dla magazynu Logo.
Ludzie naoglądali się filmów i teraz to wszystko upraszczają. Zresztą przecież nawet w Ojcu Chrzestnym bohaterowie prowadzili normalne życie, nie strzelali bez przerwy. Gotowali makaron, chodzili na spacer z dziećmi.
W podobnym tonie będzie mówił Mirosław Danielak, pseudonim Malizna.
Rodzice martwili się, że zrobiono ze mnie taką legendę. Przecież dobrze wiedzieli, kim jestem. Nie żadnym mafiozem, ale dobrym synem i człowiekiem, który nade wszystko ceni lojalność.
To jeszcze nie wszystko, co chciałabym wam opowiedzieć. Całego odcinka posłuchacie w aplikacji OnetAudio.